Jeżeli podobnie jak większość ludzi podkreślasz to, co was różni, to nie dziw się, że druga strona traktuje cię potem z rezerwą, jako potencjalnego przeciwnika, a nie partnera. W większości dobrych relacji biznesowych współpracuje się przecież po to, żeby wykorzystać synergię i osiągnąć więcej niż osiągnęłoby się w pojedynkę, prawda? Dlatego zamiast tego zwracaj uwagę na podobieństwa między tobą a kontrahentem. Jak wyrobisz sobie odpowiednie nastawienie, to prawie zawsze znajdziesz takie podobieństwa, nawet jeżeli ten człowiek jest kompletnie z innej bajki niż ty. W moim cichym bestsellerze Sukces w relacjach międzyludzkich opisałem taką metodę, jak niemieckie służby specjalne werbowały informatorów z mafii, właśnie wynajdując takie rzeczy, wynajdując coś wspólnego, a przynajmniej coś, za co mogli tego potencjalnego informatora podziwiać. Zapewne ani ty, ani ja no nie pracujemy dla służb, ale umiejętność wynajdywania i skupienia się na podobieństwach naprawdę bardzo ułatwi ci życie.